Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale serii The Sims cztery. Słuchajcie, dzisiaj zmiany, zmiany, przeprowadzimy się. Zobaczymy, ile tam pieniędzy udało mi się uzbierać, nurkując tutaj w śmietniku. Mają na razie sześć i pół tysiąca. A co więcej, kupiłam jedne akcesoria i jeden dodatek, słuchajcie, bo były przeceny teraz na E A. Więc sobie pod koniec, y, też obczaimy, co tam jest nowego w trybie budowania. O, i właśnie, idziemy z Mają na lekcję, czyli mam dodatek licealne lata. Doczekaliśmy się, super. Po prostu byłam tak podekscytowana, że nie mogłam spać całą noc. Jej, zobaczmy, zobaczmy, jak będzie wyglądał ten nasz dzień w szkole, w liceum. I miałam właśnie takie, jak wstałam rano, ale Maja przypadkiem nie jest już młodą dorosłą? <laughs> Ale nie, weszłam do gry i okazało się, że jest jeszcze nastolatką, także... No i musimy się też pozbyć choinki z domu, no bo już jest wiosna, a choinka tak troszkę, no nie pasuje tam po prostu. Kupi się jakieś, y, y, większe, y, drzewo jakieś do domu, jakąś roślinę, ale tak czy siak nasza rodzinka się przeprowadza. E, więc... No może jeszcze niech trochę pomieszkają w sumie, może niech na jesień się wyprowadzą, no co myślicie o tym? Ale to już, już by się przydało, żeby mieli jakieś, y, dziecko, prawda? Jej, jesteśmy tu i ten słynny, y, autobus Freeze podjechał pod szkołę, słuchajcie. Chodźmy zobaczyć, rozejrzyjmy się tutaj w ogóle. Ja tu widziałam tyle razy na tych wszystkich, e, first lookach, że, że to jest tylko już formalność. Tutaj mamy jakąś klasę, tutaj mamy stówkę, klasę. Pewnie, o, biblioteka chyba jakaś, mm, pewnie można sobie pobrać jakąś, e, z inną, że tak powiem, szkołę budowaną przez innych z galerii. A jest tutaj, a jest, dobra, jest piwnica. I tutaj mamy szachy. Co to jest? Komputer taki śmieszny? No tak, przecież były takie komputery. <laughs> E, a jakieś boisko szkolne? Jest tutaj, słuchajcie, boisko szkolne, wow. Wykonaj solowy układ. Aha, można być cheerleaderką przecież też. Nie wiem, czy Maja chce być cheerleaderką, tak szczerze wam powiem. A tutaj jest takie... Aha, każdy ma swój, e, ten parking wymalowany. No fajnie by było jeszcze, jakby Maja mogła swoim autem jeździć, dlatego tych aut nie ma, nie? I fajnie by było, jakby były, bo, bo fajnie by było. Dobra, <laughs> chodźmy może coś zjemy, zamówmy jakieś jedzenie. Duży obiad, mały obiad.
Mm. Tęczowe brownie. Dobra, weź mały obiad, bo ty jesteś tutaj mega głodna. No, ta pani zjadła bardzo duży obiad. Eee, ciekawe, czy to jej kolega Dominik jest. No, jaka szybka. Tutaj w ogóle w telefonach są jakieś aplikacje, o właśnie, Trendy i towarzyski króliczek. O! Eee, przeglądaj, sprawdź liczbę obserwujących. Aha, czyli coś takiego jak Instagram. Otwórz towarzyskiego króliczka, włącz powiadomienia, dezaktywuj. O. Ciekawe. Ona jest naprawdę bardzo spięta, ale nie przejmujmy się tym. Dzisiaj normalnie rozgrywka e, Simsowa. Później, później pójdziemy na jakąś rozgrywkę, nic się nie martw. E, a skąd wiem, że na przykład zaczyna się lekcja? Zrób psikusa z tablicą. Na razie nic tu nie ma, więc... Dobra, to są jakieś e, osoby. Molly, Prescott, Noah. Aha, to jest nasza simka. Emilia Zuch. Halo. Kazimierz Wojewoda. No, Adam ma niedługo urodziny. Dobra, wszyscy widzę, że tu jesteście. I ty też tutaj idziesz i będziesz sobie tutaj chillować. O, lekcje się zaczynają, słuchajcie. Był dzwonek. Nie wiem, czy słyszeliście. Tak, tutaj właśnie się to wyświetlało. I idzie na lekcję. I zobaczmy, tu pójdzie na lekcję, bo tu się świeci tablica. Wow. Mega fajnie. No, jest spięta, no ale jakoś damy radę. <clears throat> Wszyscy tutaj idą. O, jest nauczycielka też. Sześć, sześć ludzi w klasie, ale dobra, obczajmy sobie. Filip, yy, Afu, Molly, Kazimierz, Marek i Rita. No okej. Jezu, czego oni się tutaj uczą? Jakieś grania stosupy prawidłowe. To jest chyba y, o malarstwie coś. Niby jakaś technika, ale tutaj malarstwo mi się wydaje. Malarstwa się uczy w szkole? Fotografii? Poranne zajęcia kończą się za... Weź udział w zajęciach sztuki. To są zajęcia sztuki. A jak się bierze udział w takich zajęciach? Yy, ucz się do sprawdzianu. Bal maturalny jeszcze jest. Słuchajcie, jak być aktywnym na lekcji? Powiedzcie mi.
Nie wiadomo. O, rób notatki. Mm, dobra, tutaj jeszcze w kalendarzu mi się wyświetla, o, takie coś, że tutaj y, właśnie co piątek są sprawdziany. Tutaj jeszcze coś jest. Aha, to jest urlop, dobra. <laughs> Tak, ale y, zawsze w piątki są sprawdziany, więc w piątki też sobie pójdziemy do, do szkoły. No później już y, nie będziemy chodzić. <laughs> A, wiem, jak to brzmi. Nie no, możemy chodzić z nią zawsze. Przecież to nie jest problem. Dzień karier. To też chyba nowe jest, nie kojarzę czegoś takiego. O, to jeszcze jest dzień sportu. Dobra, to najpierw pójdziemy sobie tutaj. Znaczy, następny odcinek będę tutaj nagrywać w piątek. A później e, następny odcinek... Aha, bo tutaj jeszcze tak jest. Kurczaki. Wielkanoc też bym chciała z wami nagrać. Mm-hmm. Dobra, jakoś to będzie. <laughs> A tu mamy co? Dzień Miłości znowu? Jezu! No to no nie wiem, Dzień Sportu może być tutaj. Bo Maja ma urodziny dopiero... A nie, tutaj ma... O kurde. No to Wielkanoc będzie jeszcze następna. <laughs> Na Dzień Miłości to wypadałoby, żeby Maja już miała jakiegoś chłopaka, prawda? Żeby szła z tym chłopakiem gdzieś już. Umiejętności aktorskie. O, zdobyta umiejętność malowania. Dobrze. Czyli na co to był dzwonek? Na koniec lekcji już? Tak, a ona to jak do jakiegoś kolejnego przygotowywuje tego. Mm, kolejnej lekcji. A co ty będziesz tu książki czy... A będzie ci to coś pomagać? Będzie. No dobra, jak ci pomaga, to zostań. Tylko wiesz, pozory mylą, bo ty masz bardzo słabe oceny tutaj. Już, już miała prawie na czerwono. <laughs> Dobra, idź siku. Coś gadają przez megafon. Aha, że jest przerwa, okej, obiadowa. E, dobra, czy ty byłaś się tam wysikać? Aha, ty tutaj z, z ludźmi normalnie chodzisz? No ale dobra, przecież możesz sobie wziąć jeszcze jedno jedzenie potem. Chyba że... A, zjed, zjedli jej. Dobra. I co, na kolejną lekcję idą? Czy jak to wygląda? Aha, dobra, dzielą się na dwie części, to spoko. I też tutaj przyjdziesz? Tak, to jest twoja klasa, okej. I jeszcze sobie... Mm, o, w tym samym miejscu siada, super.
Ktoś tu doszedł. Nie, dobra. Jeszcze bym chciała sobie obczaić, kto jest w drugiej klasie. Jest pięć osób. I mamy tak. Mamy nauczyciela An- Angelo. Klasa numer jeden, okej. Savana, Alicja, Noah, Sydney i Emilia Zuch. O, coś kojarzę Emilię Zuch. Okej. I tu jest y, nauczycielka klasy numer jeden. <laughs> Okej. Dobra, czego się dzisiaj nauczysz tutaj? To są zajęcia z informatyki teraz? No chyba tak to nie wygląda. Co to jest? Aha, programowanie. Pewnie. Coś tam, coś tam. No ja nie pamiętam takich wykresów z informatyki. No ale dobra, zobaczymy. Okaże się, co lubi, czego nie lubi. Robi notatki grzecznie, bardzo fajnie. O, koniec lekcji, dobra. Eee, zabrali pracę, zwolnili uczniów. Niektórzy simowie wciąż wałęsają się po szkole, ale każdy może iść do domu. Oto jak przedstawią się wyniki prac domowych oraz aktywność na zajęciach. Maja oddała dziś dobrze wykonaną pracę domową oraz sporządziła przydatne notatki. Okej, i też troszkę mi się właśnie to yy, podniosło. Weźmy jeszcze... A nie możesz odrabiać lekcji w szkole. Okej, no to idź do domu w takim razie. No co ty tutaj będziesz robić? No już, już jadę, już jadę. <laughs> O, rozważam ostatnio staranie się o dziecko. Maria, to, to dzwoni do Mai? Co jest? Co ty myślisz? Niby tego chcemy, ale nie mamy pewności. To wielka odpowiedzialność. Doradź mi. Starajcie się. Oczywiście, że tak. Maja chce mieć rodzeństwo. Nie no, normalnie nie wierzę, co za gra. Dobra, wracamy do domu. Yy, p-, yy, sprawdzę sobie, co mam w wyposażeniu rodziny, no bo przecież, wiecie, yy, grzebałam w tych śmieciach, starałam się, yy, coś tam ten. Jak będziemy mieć dziesięć tysięcy, to się przeprowadzamy. Jak już mówiłam, yy, że dopiero na jesień, ale zobaczymy, jak to będzie. Yy, obczajmy sobie też ten, yy, Copperdale. No i ogólnie sobie wszystko poobczajamy. Dobra, tutaj mi nic nie wyrosło. A, tak, obczajmy sobie, a to sobie schowajmy. Sprzedajmy choinkę. Pyk. Yy, I na to miejsce dajmy też jakieś te.
Tutaj mamy jakieś nowe rzeczy. Ha, taką palmę damy? Nie wiem, czy mi tu będzie taki pasował. O, może coś takiego. Eee, dobra, dobra, jak już tutaj jesteśmy, to weźmy to, obczajmy już to wszystko. No, jak szaro. Eee, weźmy tutaj. O, mamy nowe pokoje, tak? Salon spirystyczny. Mm, w takich kolorach. Akademia z klasą, ok, czyli classroomy też dostajemy. Salon ekscentryczny, ekle-, ekscentrycznie eklektyczny. Jezus. Tutaj mamy coś kolorowego. Sanktuarium streamera. O, Majka mogłaby mieć taki pokój ładny. Myślę, że do niej by pasował. Czy ona by była streamerką? Może być streamerką. Kaskadowy baldachim. O, też ładne. Ale siedem tysięcy za jeden pokój? Śpi i ucz się. Tutaj też jest ładnie. Dobra. E, co mamy tutaj dalej? Mamy nowe drzwi. O, drzwi do pokoju. Tutaj ten. Wrota do wiedzy. E, okna. No, okna takie normalne. Tutaj mamy jakieś ozdobniki do domów. Nowe płoty. W sumie to jeden płot. <laughs> Do tego pewnie furtałkę, dwie furtałki, dobra. Schody nowe, fajnie. Barierki, to chyba mnie najbardziej interesuje, bo z tego korzystam. Tu niby mamy jedną tapetę. Nie, mamy więcej. Uuu, fajne to. Plaster. Fajny plaster. Boski liść. Papirus. Ja myślałam, że to są płytki, ale tutaj mamy płytki bez końca. Też bardzo fajne. Tutaj tynk idealny. Tutaj akademickie cegły. Dobra, coś nowego, fajnie. Tutaj podłoga. Też sobie weźmy, weźmy wszystkie, ale są tylko kafelki, dobra. A, tu bym sobie wzięła tak. O, mamy nowe łóżka. Ładne te łóżka. Okej, tutaj bla bla. Tutaj jakiś hamak śmieszny. Fajne to. O, fajnie to wygląda.
A tutaj nowe kanapy, o, mega super. Bo się zastanawiałam, czy kupić sobie też te akcesoria, to są chyba, czy kolekcja. Yy, pastelowy czar. I tutaj widzę, że też są takie odcienie pastelowe, więc w sumie fajnie. Mm, stojaki jakieś. Gablota na puchary. Co to za fontanna? Z napojami. Mm. Neonki jakieś. Zasłonki. No dobra, jest trochę tych rzeczy faktycznie. Ja tu nawet nie wyciągam wszystkiego, tylko tak patrzę po prostu. O, dobra. Okej, e, wyposażenie rodziny właśnie jeszcze. Leżak, komputer. O, komputer już sam dziesięć tysięcy kosztuje. Wow, prawie dwadzieścia tysięcy. O, tak, zastanawiam się właśnie, jakoś damy radę w sumie z tymi. To jeszcze możemy sprzedać, bo z tego nie korzysta. O. Yy, zastanawiam się właśnie tam w tym mieszkaniu. Słuchajcie. A, o co się zastanawiam? Ja pomyślę. A to Adam musi jeszcze wrócić. A, zastanawiam się, czy będzie można było tam postawić śmietnik, bo to jest naprawdę dobre źródło dochodu. I właśnie grządki, bo tutaj posadziłam je dzwonki i stokrotki. Stokrotek jeszcze nie sprzedawała. Eee, więc właśnie nie wiem. Na tych, na tych dzwonkach też idzie do, dobrze zarobić. A one mają dopiero, nawet nie mają jeszcze ewolucji. Lato i wiosna. O, widzicie, bo tu nie patrzyłam. Też wiosna. No to dobrze pomyślałam, że stokrotka mogłaby rosnąć. E, dobrze, co by tu pani zrobić? Pani by mogła się załatwić tutaj. Niech oni się tutaj ogarniają. Będziesz też jadła, oczywiście możesz zjeść. E, to, co masz w łapce, nie. Ale i tak zjedz. E, oczywiście Adam e, zrobił śniadanie, ale nie schował do lodówki. Dobra, i jeszcze bym chciała, żeby Maja mi tutaj odrobiła lekcję. No, bo Maja musi się po prostu starać teraz, żeby miała lepsze oceny. O, już jest bliżej zielonego, więc spoko. Także nie jesteś jeszcze za bardzo zmęczona, możesz odrobić tę lekcję. Psa by trzeba było też wykąpać. Ja nie wiem, dałam jej przed odcinkiem, że wykąpała psa, ale chyba coś nie pykło. Eee, a ty co się tutaj się...
Proszę czytać. Myśli o dziecku. No nie ma ojca, żebyś ty... No możesz myśleć, ale... Nie ma ojca. <laughs> Musi ojciec wrócić z mlekiem. No, psik, nie drap mi, kocie. Hmm, coś jej się tutaj nie chce. O, wrócił ojciec, dobra. Jest strasznie zły. Nie, nasz nie jest tak bardzo zły. <clears throat> E, dobra. Dobra, w sumie weźcie może się po, po... A, nie chcesz teraz. Typowe. Po pracy wraca wkurzony, to nie chce mu się. A ona płacze. <laughs> Przenieść rodzinę. Dobra, chodźmy, to zobaczmy. Jeszcze wejdziemy do trybu y, tworzenia rodziny, bo tam są oczywiście nowe ubrania, nowe fryzury i tak dalej, ale już zaraz będziemy kończyć odcinek. Oj, oj, oj. Tak do dwudziestu minut. Już, już nie ten. To szybko się przeprowadzą, a resztę się zrobi ten. Ale jeszcze nie ma dziecka, to nie muszą się przeprowadzać. A, dobra, ale chodźmy jeszcze obczaić sobie. Tutaj mamy Copperdale'a. O, chodź, zobaczmy Copperdale'a sobie. Co tutaj mamy nowego? Tutaj mamy szkołę. Tu jest jakaś ta... Tak, tu jest szkoła, bo tu jest to boisko duże. Tutaj ktoś mieszka. Jakby mieszkali tu, to są zawsze jakieś nowe, wiecie, lokalizacje. sto trzydzieści, Boże, to jest coś. Ale to jest jedna, ta, a to jest jakaś chyba biblioteka. Okej, tutaj co mamy? Jakąś gwiazdkę, nie wiem co to jest. Tu mamy jakąś, o, zakątek nad małym wodospadem. Jezu, jakie drogie te parki to są jakieś, to się musimy z Majką wybierać tak naprawdę. A my mieliśmy mieszkać tu. <clears throat> I gdzie? Tutaj? Tak, tutaj jest ten. Nie stać mnie jeszcze. Wyposażenie wnętrza. Nie stać mnie. Ja mam tygodniowo płacić tysiąc dwieście. Chyba dają radę. Jak nie dają radę, no to się wyprowadzą, no przecież. Zacznę po prostu od zera, od zera do milionera, dobra. Eee, Okej. No bo wyposażenie by miało tyle kosztować, ale oni tam większość sprzętów mają, wystarczy tylko trochę pozmieniać i tak dalej. No ale dobra, no to e, tryb rodziny w następnym odcinku. Mm, także dzięki wielkie e, za obejrzenie. E, zawsze będziesz moim dzieckiem. Do następnego odcinka, trzymajcie się i paputki!